Dziś w kolumnie oczu scena PvP na pełnych obrotach, międzynarodowe turnieje, liga i Clan Warsy. Krótkie podsumowanie Mistrzostw Polski, stary i nowy konkurs, nieśmieszne żarty prowadzących i wiele więcej.
Dzień dobry!
Witamy w Kolumnie Oczu, odcinek piąty, czwarty oficjalny, bo pierwszy był pilotażowy. Nie pomyliłem się.
W dzisiejszym odcinku Mati wciąż jest nieśmieszny.
W dzisiejszym odcinku chyba ty.
W dzisiejszym odcinku twoja stara. Gość specjalny.
<laughs> Mamo! Już możesz!
W czerwcu światło dzienne ujrzała strona h3.gg, która w zamyśle twórców ma być platformą do organizacji turniejów w Heroes 3. Wykonali ją Hołki i Kicferk, zaś autorem grafik jest Andrzej. Nad całością działań czuwał inicjator przedsięwzięcia Wrzosy.
Dużo turniejów. Turniej streamerów.
Ładne!
No, niezłe.
Ej, to ci wyszło nawet.
Ja to wymyśliłem.
To było spontaniczne. Turniej streamerów zakończony. 32 graczy zaproszonych. Szopa 666 wygrał z Amilo w finale po dosyć fajnym, fajnym widowisku, szczególnie druga gra w BO3 była bardzo interesująca przez wzgląd na finałową walkę, w której to Szopa użył czaru Frenzy, czyli szału rzadko używanego, a bardzo fajnie akurat w tamtej sytuacji to było wykorzystane.
On jest spoko, jak przeciwnik rzuci sobie antymagię na swój power stack i jest taki zantymagiczniony power stack i nie da się w niego uderzyć implozją, co tu zrobić? Więc Frenzy na jakiś swój power stack i 3 razy więcej wtedy bije i przeciwnicy umierają od tego. Jak się to dobry timing się złapie na to, tak że przeciwnik nie może wtedy obić, no bo to wiadomo, że problem jest z tym taki, że twoja jednostka ma wtedy 0 obrony i może dostać w papę mocno, ale jak się to tak zrobi, że przeciwnik nie może tego wykorzystać, to jest fajnie.
Ja się zgadzam absolutnie z Lechem. Jeden z lepszych wywodów tego odcinka. A jak to poszło w tym turnieju w ogóle?
Grając w Heroesy, jak nieważne czy ostatecznie wygrasz czy przegrasz, to jesteś zwycięzcą, bo wygrałeś dobrą zabawę i możliwość rozwijania swoich umiejętności i po prostu okazja do zagrania z Tyranuxusem i Helllightem, to ja już wygrałem po prostu samym tym faktem, że mogłem przegrać.
Turniej streamerów był preludium zapowiadanego od kilku miesięcy wielkiego, międzynarodowego przedsięwzięcia noszącego nazwę Turniej Dwudziestolecia. W turnieju zaproszonych zostało 32 graczy, po 16 z Polski oraz Europy Zachodniej i Rosji oraz Europy Wschodniej, którzy rozpoczną zmagania w fazie pucharowej. Pozostali z 423 uczestników pochodzących m.in. z Polski, Rosji, Ukrainy, Węgier, Rumunii, Wielkiej Brytanii, Czech, Litwy, Brazylii, Japonii przydzieleni są do 112 grup. Zmagania rozpoczęły się 5 sierpnia. Na zwycięzcę czeka 1000 zł. Gracz, który stanie na drugim miejscu, może liczyć na 700 zł, a brązowy medal wiąże się z wypłatą w wysokości 300 zł. Turniej wspiera firma Financer.com.
Dużo turniejów, turniej dwudziestolecia. Chcemy turniej, a my mówimy, jest już od wczoraj.
Nawet dawniej.
No, w sensie, że
Że jest wcześniej niż teraz.
tak.
I grają Polacy, Rosjanie, Brazylijczycy, Litwini, Koreańczycy, Wietnamczycy.
Borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Ktoś jeszcze może gra. 420 osób chyba? 425 osób? Coś tego rzędu, także dużo.
435 osób?
Dużo, dużo ludzi. Niektórzy są rozstawieni od fazy pucharowej, 32 graczy, także nie wszyscy jeszcze grają, niektórzy czekają na swoich rywali dopiero. Także też ciekawy system, troszkę podobny będzie w Mistrzostwach Polski, też będą gracze rozstawieni od fazy pucharowej. I co? I czy ty masz jakiegoś faworyta, Lechu, w tym turnieju? Jest dużo dobrych graczy, nie tylko z Polski.
No wiem. Ja myślę, że ja wygram.
Ja myślę, że ty nie wygrasz.
No, to źle myślisz, nie po raz pierwszy zresztą.
Możemy się o to założyć, że ty nie wygrasz, a i o coś jeszcze, jakąś stawkę?
Tak? A co byś był w stanie postawić na to, że nie wygram?
Dom? <laughs>
Nie potrzebuję kartonu.
Tak. No B. To komputer.
Okej.
Okej. A ty co mi dasz?
Nic.
Ja chcę tą taflę.
Dobra.
Okej, deal.
Od czerwca funkcjonuje liga oparta o rozgrywki na szablonie H3DM 2.1. Gracze podzieleni są na kilka dywizji ochrzczonych imionami bohaterów z gry. Dywizja Grindan, Labeta, Alamar, Sermulich oraz Sandro. Poszczególne dywizje zrzeszają graczy o różnym poziomie umiejętności, co oznacza, że każdy może zmierzyć się z dostosowanymi do siebie rywalami.
Dużo turniejów. Liga H7M1.
Jest Liga H7M1, działa, grają ludzie. Tam są dywizje jakieś też podzielone, prawda? Się lepiej orientujesz, bo startujesz w lidze, nie?
Tak, tam jest tak, że no ja tam gram. Jest tak, że są 3,5 dywizji, powiedzmy, bo jedna jest podzielona na dwa, bo za dużo ludzi w tym jakby tier 1 i każdy się zapisał, do której chciał, więc taki powiedzmy podział umiejętności jest, jak się komu wydawało, jak jest silny i zaskakująco nieźle to wyszło, w sensie, że naprawdę jest tak, że w tym tier 1 grają najlepsi gracze, ci jacyś tam bardziej casualowi gdzieś niżej i spoko jest to, że problem się jakby sam rozwiązał, że nie trzeba było oceniać, mówić komuś, nie, ty tutaj nie pasujesz, tylko wszyscy się ładnie rozstawili i tak w miarę sensownie to wyszło. I na koniec, jak wszyscy już pograją, to myślę, że będzie jakieś przesunięcia będą, bo się okaże, że coś był mocniejszy.
No tak jak widzę, nie, że jest awans do liga, jest ten strefa spadkowa, no nie, jest awans do ekstraklasy.
No dokładnie tak. I dokładnie tak. I jest spoko. W ogóle fajnie, że H3DM1, najlepszy template ever i fajna inicjatywa.
Spoko. W sensie mi się to podoba z tego względu, że to właśnie jakby zapełnia taką niszę, że jak nie masz jakby turnieju, a chcesz coś pograć, no to żeby to nie był tylko ranked, no to zagram sobie do ligi, nie?
Ja tam gram. No tak, żeby...
I jakby to jest takie po prostu, nie ma jakiejś super stawki, bo nie ma chyba nagród rzeczowych w lidze, z tego co pamiętam. Nie ma chyba jakichś tam sponsorów i tak dalej.
Nie ma chyba.
No ale to jest takie właśnie, że okej, zagrałbym coś, ale co, ranked znowu tylko, o, mam przeciwnika w lidze, zagram do ligi, to będzie zawsze konkret.
No i tu wiadomo, że to będą dobre gry i fajne. Akurat nie w moim przypadku, bo wszystko się wpierdziela mu. Nie idzie mi.
Jakby nie jestem zaskoczony, ale jakby wciąż tam, wiesz, dwudziestolecia turnieju to wygrasz.
Tak.
Tak, jestem przekonany.
Tak będzie.
Ruszyła kolejna odsłona rozgrywek skupionych wokół szablonu Mirror Jebus. W pierwszej edycji zwyciężył Szopa 666, a jak będzie w tym roku?
Dużo turniejów. Turniej Mirrora Jebusa.
Turniej Mirrora Jebusa Phantom organizuje taki turniej, 10 zł wpisowego. Tam chyba jest prawie 2000 pula nagród, z tego co pamiętam.
Tak. To jest dużo pieniędzy.
I co? No i tylko na Mirror Jebusie, jak sama nazwa turnieju wskazuje. Także w sumie fajnie.
No nie wiem.
Moim zdaniem tak do postreamowania, do turnieju Mirror Jebus spoko.
Lepsze niż Jebus, gorsze niż fajny template.
Zapisałeś się?
Tak, nawet zostałem zaproszony przez Fantoma.
A, jesteś rozstawionym graczem.
W zasadzie się tak super z tego cieszę, bo mega nie lubię robić przelewów na 10 zł. Bo to tam trzeba tyle czasu, to trzeba po prostu wejść, zrobić jakiś tam przelew, to jest takie upierdliwe. Jak już mam przelewać pieniądze, to w milionach, nie?
Och nie.
A nie jakieś tam 10 zł.
Ci wyślę mój numer konta. <laughs> Dobra, jakieś typy?
No, jakieś typy startują.
Jakiś typ pewnie wygra.
<laughs> Tak, jakiś typ pewnie wygra.
100% skuteczności przepowiedni, a tak serio kogoś byś obstawiał poza sobą znowu?
No, ja myślę, że...
Czy ktoś może zaskoczyć według ciebie, tak wiesz, ktoś spoza tej takiej betonowej czołówki? Ktoś tak wryje dziurę w tym betonie i tak się wyłoni.
No, ja myślę, że to będzie amator.
Amator serwiński.
Amator serwiński. Ja myślę, że serwiński. On coś wreszcie wygra.
Choć kurz po Mistrzostwach Polski dawno opadł, to pragniemy wszystkim przypomnieć tegorocznych finalistów i ich wyniki. Na czwartym miejscu uplasował się gracz o niku Majestatyczny, przez wielu obserwatorów okrzyknięty największą niespodzianką turnieju. W meczu o trzecie miejsce po niesamowicie ciekawej bitwie finałowej pokonał go Jeleń 117, który tym samym stanął na najniższym stopniu podium. Wielki finał rozegrał się między obrońcą tytułu Dawidu 91 a jego rywalem z ubiegłorocznego półfinału Tyranuxusem. Zemsta była słodka i to Tyranuxus został nowym mistrzem Polski. Podczas ich pojedynku w krakowskim lokalu Hewre miał miejsce meetup społeczności, gdzie oprócz obejrzenia meczu była również możliwość wysłuchania kameralnego koncertu Heroes Orchestra oraz wzięcia udziału w interaktywnym teście wiedzy. Nasi prowadzący podsumują dla Was najważniejsze statystyki tych, jak na razie
Dużo turniejów. Mistrzostwa Polski.
No ta melodyjka się trochę słabsza. W sensie Mistrzostwa Polski nie pasują do rytmu.
Twoja twarz nie pasuje do rytmu.
A twoja twarz nie pasuje do kolumny oczu.
Tak, a twoja do...
Dużo turniejów, Mistrzostwa Polski. Słucham.
Wykułeś na pamięć statystyki mistrzostw?
Liczby.
Tak.
Wszystko mam po prostu na blachę. Możesz mnie egzaminować.
No dobra, no to zaraz się przekonamy, czy organizator wiedział w ogóle, co się działo w trakcie Mistrzostw Polski.
Quiz, nie? Że sprawdź swoją wiedzę o mistrzostwach. Organizator nie znał odpowiedzi na ósme pytanie. I wszyscy klikają. Jakie było ósme? Czemu on nie wiedział?
Okej, pierwsze pytanie. Ile ludzi wystartowało?
<laughs> Mieliśmy zapisanych 1087 osób.
Ile dni trwały mistrzostwa?
3,5 miesiąca to jest jakieś 105 dni.
Ile było w puli nagród?
5000 w gotówce i drugie tyle w rzeczowych nagrodach, co daje łącznie 10 tysięcy złotych.
Ile ludzi oglądało finał?
W piku transmisji było ponad 6000 osób, dokładnie 6170.
A o trzecie miejsce?
4,5 tysiąca osób. Albo 4250 osób.
A ile osób na meetupie?
Podobno w najlepszym momencie było jakieś 130, ale ja w tym czasie z tobą komentowałem.
Ile osób brało udział w quizie wiedzy?
Jakieś 40? 30 chyba 3. Coś koło tego. Między 30 a 40.
Ile wzrostu ma Tyranuxus?
Metr 90? 1?
Ile sekund trwał finał?
Nie umiem tak szybko tego policzyć.
2 hours later.
Czy to jest dużo? To jest 150 tysięcy sekund?
Okej.
Nie mam pojęcia.
Ile razy ktoś na czacie przypierdzielał się o użycie Painta w trakcie walki o trzecie miejsce?
144. To liczyłem. Za każdym razem jak ktoś powiedział coś głupiego o Paincie, to zaznaczałem z taką kreskę w zeszycie, no nie? Potem je przeliczyłem wszystkie.
Okay. Długo jeszcze będziesz tak robił te mistrzostwa?
I jeszcze przynajmniej jedno na pewno. 2020 rok. 2020 rok. Będzie kolejna edycja, pierwszy kwartał. A co dalej, to jeszcze życie pokaże.
A kiedy się można zapisać?
Jak ogłosimy.
A czemu ja nie wiedziałem o tym, że można się zapisać i nie zdążyłem się zapisać?
Jak ty nie zdążyłeś się zapisać?
Tak ludzie często piszą, mnie to bawi. Że lipiec jest już finał mistrzostw i jeszcze wiadomości, czy można się jeszcze zapisać do Mistrzostw Polski.
Okej. <laughs> Czy można się jeszcze zapisać do Mistrzostw Polski? Tak. Slot w finale kosztuje 30 tysięcy złotych. Zapraszam do zakupu.
Stary konkurs!
Stary konkurs! Stary aż. O ja cię, ale stary ten konkurs z maja.
Łojacie!
Mamy konkurs do rozstrzygnięcia. Boże, co tam było? Co będzie robił Graal w Factory? Takie było pytanie, odpowiedzi było zaskakująco dużo. Wybraliśmy jedną, która nam się najbardziej spodobała, która nas najbardziej rozbawiła.
Teraz zwycięzca może wybrać, czy chce słuchawki,
Trust Gaming.
czy mój szacunek.
A zwycięzcą turnieju, konkursu, rozgrywek na YouTubie jest Rafciozo, który napisał, że Graal Factory zamiast klasycznych plotek karczmarz będzie nam szeptał do ucha szkalunki na kiszaka.
Śmieszne.
Teraz śmiech z puszki.
Mnie rozbawiło to.
Fajne to było.
Ja się uśmiałem. Widać, że Rafciozo fan kolumny oczu, że taki inside joke trochę odnośnie drugiego czy któregoś tam odcinka kolumny oczu. Fajne, podobało mi się.
Fajne. Także do ciebie wędruje szacunek albo słuchawki.
Napisz na priv, co chcesz.
Tak.
Nowy konkurs! To już właśnie dziś! Skakuj do klawiatury i odpowiedź pisz!
Ale jaki będzie konkurs właściwie? Czemu to śpiewasz? Nie wymyślaliśmy nowego <laughs> konkursu. To trochę przypomnę, że to już zaśpiewałeś.
Najlepszy heroesowy konkurs.
Wow. Wow. Kto da najlepszy heroesowy pomysł na konkurs?
No.
Piszcie w komentarzach.
A co jest do wygrania?
5 kluczy na gry od GOG.com. 5 różnych gier. Tyle. 5 gier.
To więcej niż 4.
Ruszyła druga edycja Clan Wars. Do udziału zgłoszono następujące zespoły: Cave Vipers, Risk and Gain, Heroes Alliance, Pojebany Syndykat, Fuzja Pojebanego Stosu i Syndykatu, Gladiatorzy Aren, Zblesowane Anioły, The Mighty Gorgons, Guardians of Luna. Każdy z klanów będzie musiał stanąć do serii pojedynków z pozostałymi drużynami. Pula map składa się z dobrze znanych szablonów, m.in. Jebusa, H3DM1 czy 6LM10A. Są też małe niespodzianki, takie jak fanowski twór MT Dogo czy Mirror Firewalk w wariancie 2 na 2.
Dużo turniejów Clan Warsy. Nie, już zaczynamy nowy Clan Wars. A skończyliśmy poprzednie? Nie.
Ale to jest, zwróćcie uwagę, że to jest super klimatyczne. Jak graliście w dzieciństwie w Heroesy, na pewno robiliście tak, że zaczynacie sobie mapę, gracie potem cały dzień, już tam macie milion tytanów, no nie, i w ogóle. Sejwujecie, będziecie spać, wstajecie następnego dnia i no dobra, już tam zacznę nową mapę, nie?
No, tak samo było z Clan Warsami. Zasejwowaliśmy i już nam się nie chce dogrywać tamtych.
New game. <laughs>
Nowe Clan Warsy. No i spoko, no, są jakieś nowe klany powstały, nowe grupy.
Tak, powstał klan RNG, którego nie było.
Tak, parę klanów, które były wcześniej nie gra teraz, już ich nie ma.
A też były różne transfery, było okienko transferowe, można powiedzieć. Cave Vipers, tutaj Machbereta na przykład zakupiło, Heroes Alliance z kolei Warciego. Także trochę się tam pomieszały te składy, wzmocniły się, tylko pojebany stos się <laughs> bardzo osłabił, bo dołączył do syndykatu.
No. <laughs> No u nas to jest taka sytuacja, że większość osób nie gra w ogóle już w Heroesy, a Jeleń gra dużo, ale mu się nie chce bawić w Clan Warsy, bo on chce grać tylko na najwyższym światowym poziomie z najlepszymi na świecie zawodnikami.
I ten, więc w Clan Warsach jeszcze tak.
To jest poważnym progamerem.
Więc no i ja i Wabi byśmy pograli, też nie mamy dużo czasu w tych turniejach, jest teraz tak dużo, że stwierdziliśmy, żebyśmy sobie u jakiegoś innego klanu zagrali po prostu jedną, dwie gry i najlepszy do tego naszym zdaniem był Syndykat, bo oni są najśmieszniejsi, najmniej poważni ze wszystkich klanów. I najlepsi teraz oficjalne.
Teraz syndykat pany już, nie?
Teraz oficjalna wytyczna jest taka, że Syndykat pany.
W ostatnim czasie na YouTube zaroiło się od filmów użytkownika Machberet. W swoich materiałach prezentuje on ciekawe sposoby na przeprowadzenie bardzo trudnych walk, często przy użyciu niezbyt popularnych w mecie zaklęć, takich jak Inferno, Lodowy Pocisk czy Pole Minowe. Największą popularność osiągnął film opublikowany na kanale Jaskini Behemota i opisujący niesamowitą technikę Blind Block, do której przylgnęło określenie masowe oślepienie.
MacBeret.
Straszny zwyrol.
Co to jest za typ? Koleś po prostu chyba ma za dużo czasu wolnego, siedzi po prostu i losowo klika w Heroesach wszystko, aż znajdzie coś tam, czy można, co nikt nie wiedział. Tego filmiki są spoko, ja bardzo szanuję. Większość z nich jest taka, że faktycznie ma zastosowanie w PvP. Małe, bo małe, bo musisz mieć bardzo specyficzną sytuację, no ale jak on znalazł tutaj taka specyficzna sytuacja, tutaj taka specyficzna sytuacja, to nagle się okazuje, że
Zawsze gdzieś coś może się udać, nie?
coś co wykorzystasz może raz na 1000 gier, jak masz 100 takich rzeczy, to już w 10% grach możesz wykorzystać jeden z jego trików. I to jest bardzo spoko. A w Luna Challenge'u to w ogóle mnie tak rozwalił, bo ja podjąłem ten challenge i zagrałem to i sobie myślę, kurde, ale dobrze zrobiłem. Dużo, dużo nad tym nie siedziałem, a tak na szybko rozkminiłem, poklikałem i sobie myślę, na 3 ściany zrobiłem, straciłem tam kilka tych rusałek, myślę sobie, kurde, no chyba się lepiej nie da. No na 3 ściany, no jak można zrobić lepiej niż na trzy ściany tę tam hordę jednorożców, a typ to zrobił na 2 ściany. A ja byłem już przekonany, że się nie da zrobić na mniej. I wjeżdża MacBeret cały na biało.
A to jest takie właśnie, że ty jesteś pewien, że się nie da, ale przychodzi ktoś, kto o tym nie wie i to robi. <laughs> Ale w ogóle, w sensie mi się strasznie podobają tego filmiki, te różne poradniki tam, jak zrobić cyklopiarnię tam luną, jak zrobić coś tam, nie? Bo każdy ten pomysł, on się nie opiera w ogóle na magii ziemi, jakby MacBeret pokazuje, właśnie jakby chce pokazać, tak wydaje mi się, że to jest trochę jego cel, że słuchajcie, bez magii ziemi też się da fajnie zagrać I jak jej nie dostaniecie, to jakby nie jesteście skazani na porażkę, tylko możecie zrobić dużo innych ciekawych rzeczy. I moim zdaniem to jest super, super właśnie takie trochę próba wyrównania tej mety w magii, że inne magie też mają swoje jakby plusy. I to w ogóle będzie jeszcze lepsze, jak się okaże, że na przykład Hota niedługo znerfi tą magię ziemi, że tam w jakiś sposób ją poosłabia, że to spowolnienie nie będzie takie OP i tak dalej. To nagle te wszystkie jego triki okażą się jakby jeszcze bardziej wartościowe. Jeszcze częściej będziemy mieli tę magię tam wody, ognia, powietrza, bo będzie się opłacało po prostu je brać wtedy. Więc dla mnie super. I ostatni filmik, który oglądałem, Gremliny i Teleport, był fajny. Super zastosowanie tego, że magowie obniżają manę, że teleport jest tani i że możemy tym gremlinem latać po całym polu bitwy. To jest takie.
Genialne, żeby to rozkminić, że można tak po prostu wykorzystać mechanikę.
No mózg po prostu. Dlatego jest Cave Vipers.
No, dlatego, bo to jest taki typowy przykład kogoś, kto jest super inteligentny w jednej dziedzinie, ale popełnia podstawowe błędy w innej dziedzinie życia. Na przykład jak jakiś tam, nie wiem, ktoś tam.
A, no kojarzę jego historię. Całkiem fajna.
Szybkie strzały! Dobiega końca rosyjski turniej Long Way. Po zwycięstwie nad Lucky FM w drabince zwycięzców Szopa 666 zapewnił sobie udział w finale i oczekuje teraz na swojego rywala. Trzymamy kciuki! Zakończył się turniej Hell's Bells, którego cechą charakterystyczną było rozgrywanie wszystkich gier miastem Inferno. W finale Szopa 666 po raz kolejny pokazał, że jest absolutnie topowym graczem, pokonując Lizarda 2-0. Organizacja esportowa Devils One jako pierwsza w Polsce i na świecie oficjalnie zakontraktowała graczy Heroes 3, Jelenia 117 oraz Lecha. Do dyspozycji szczęśliwców jest m.in. nowoczesny ośrodek eSports Performance Center w Warszawie i wsparcie psychologów sportowych. Do 30 września trwa drugi etap konkursu Mapmaker Akademii Wojny, podczas którego użytkownicy mogą oceniać aż 29 map przygotowanych specjalnie na to wydarzenie. W sierpniu miał miejsce 16. konwent Jaskini Behemota, czyli coroczny zlot fanów Heroesów i fantastyki. Podczas tego wydarzenia odbyły się mini turnieje areny Heroes 3 i Heroes 5. W obu zwyciężył konwentowy weteran Wojrat, pokonując kolejno Maestro i MC Roba.
I koniec odcinka, to już jest koniec. Opowiedzieliśmy wam troszkę rzeczy. Staraliśmy się to skompresować, mieliśmy bardzo dużo zaległości, także wybaczcie nam, że nie było może idealnie, ale poprawimy się. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje na kanale. Co jeszcze potrzebujemy? Szybko, szybko, bo dzieci wróciły.
Ale pieniądze
Już w następnym odcinku Kolumny Oczu Lech wydaje solową płytę z jinglami.
z piosenkami tylko o Heroesach.
Mistrzostwa Polski były wspaniałe i doskonałe. To najlepszy turniej w Heroesy, jaki w ogóle był zorganizowany w historii 20-letniej tej gry.